Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i co już niedługo nas czeka? Tak jest, Wielkanoc zbliża się już wielkimi krokami, a na moim kanale nie mogło zabraknąć recenzji wielkanocnej i dziś przychodzę do Was z zestawem 40523 Zajączki wielkanocne. Na pierwszy rzut oka super set okolicznościowy w cenie katalogowej 60 zł i w takiej cenie możecie najtaniej go kupić, ponieważ na stronie LEGO po prostu nie trafił on do szerokiej dystrybucji, no i na pewno nie trafi. Ale set naprawdę zapowiada się mega, mega ciekawie. Sam set powędruje do mojej babci, ale pozwoliła mi go ona złożyć. Oczywiście pokazać Wam na recenzji, także od razu babci mega, mega dziękuję. Sam zestaw zapowiada się epicko. Na pierwszy rzut oka widzimy dwa zajączki hasające po łące. Oprócz tego mamy również kwiatki, są pisanki, także sam zestaw zapowiada się naprawdę mega ciekawie. Dzisiaj raczej taka krótsza recenzja, bo też zestaw nie jest największych rozmiarów, ale myślę, że bez przedłużania możemy przejść do otwierania tego setu. A jeszcze zanim przejdziemy do otwierania tego seciku, to jeszcze zapytam Was, czy macie już listę zestawów, które chcielibyście dostać na Wielkanoc? Bo pamiętajcie, zajączek przychodzi tylko raz w roku, także ja myślę, że już możemy przejść, ale nie zapomnijcie również o łapce w górę oraz subskrypcji, bo to mega pomaga w rozwoju kanału. I dobra, już bez zbędnego gadania przejdźmy do otwierania. Jak zwykle nóż kuchenny prawdopodobnie zda robotę i zacznijmy otwierać. Okej. No i cyk. Zestaw otwarty, sprawdźmy jego zawartość, ile worków zawiera i tak dalej. Także wysypmy. Swoją drogą opakowanie, jakby nie patrzeć, jest obszerne. Okej, i widzę dwie instrukcje, także wygląda to naprawdę ciekawie. Pudełko na razie leci na bok i przyjrzyjmy się zawartości. Mamy tak dwie instrukcje, co ciekawe, czyli możemy składać, nie wiem, na przykład z kolegą, z koleżanką. Super opcja, tak samo chyba było przy kanarkach. Oprócz tego widzę 6, 7 nawet woreczków. Ale pamiętajmy, że te elementy są raczej małe, a sam zestaw, o czym jeszcze nie wspomniałem, zawiera 288 elementów, czyli jakby nie patrzeć, naprawdę sporo, biorąc pod uwagę, że kosztuje 60 zł, czyli przelicznik jest naprawdę bardzo dobry. Widzę sporo tajli, widzę fajne elementy od pisanek, widzę dużo roślinności, także tutaj z tego seciku można co nieco wyciągnąć, naprawdę super elementy, także myślę, że bez przedłużenia możemy zacząć składać i zaraz widzimy się ze złożonym zestawem.
I tak w pełnej okazałości prezentują się króliczki wielkanocne złożone z 288 elementów. I na razie, jeszcze nie przechodząc do konstrukcji, chciałbym Wam powiedzieć kilka słów o instrukcji, ponieważ na początku myślałem, że będą one jedna do jednego króliczka, druga do drugiego, natomiast w jednej mamy oba króliczki, czekajcie, o, jest jeden króliczek i tutaj drugi, natomiast w drugiej mamy podstawę. I już od razu co warto odnotować, w tym zestawie mamy pasek postępu, co jest jak najbardziej na plus. No i przejdźmy już do samej konstrukcji. No i zobaczcie, jak te króliczki słodko wyglądają. Podoba mi się to, że one nie są budowane tą samą techniką. Ten tak jest przykucnięty, natomiast ten tutaj trochę sobie siedzi, ale rzeczywiście świetnie to wygląda. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają te oklapnięte uszka. Super, naprawdę robi to wielką, wielką robotę. I to, co jeszcze mega mi się spodobało, czyli mamy opalistyczny element. Jest to nowość, jeszcze nigdy takiego klocka nie było. Jest to oczywiście transparentny element. No i zobaczcie, możemy tutaj sobie modyfikować, bo samych pisanek mamy aż 5. Tutaj są z przodu 3 sztuki, a na podstawie są dwie. Tak jak tutaj ustawiłem, tak jak było oryginalnie, ale rzeczywiście można to sobie dowolnie modyfikować. Oprócz tego mamy jeszcze dwa kwiatki, tutaj w oddali jest jeden, czyli łącznie w tym zestawie znajdziemy ich 3. Sama podstawa prezentuje się naprawdę ciekawie i myślę, że na razie do niej możemy przejść na początku, a potem dopiero zajrzymy do króliczków. Zobaczcie, jak pięknie ona jest wytajlowana. Super to wygląda. Mamy oczywiście elementy, w które możemy umieścić dodatkowe tutaj te poboczne elementy, na przykład kwiatek. I dzięki temu mamy obraz takiej pięknej, wiosennej łączki. Super, ponieważ no te tile występują w tym kolorze oczywiście dosyć rzadko w zestawach i dzięki temu mamy taki zapas tych tili do jakichś własnych konstrukcji. Oprócz tego, jak widzicie, mamy tile z jumperem, dzięki któremu możemy ustawić tutaj króliczka. I też co jest fajne, że te króliczki możemy ustawiać w różnych miejscach. Oryginalnie ten stoi tutaj, ale również możemy ustawić go w tym miejscu. No akurat tutaj nam blokuje ten kwiatek, do tego na razie go odczepmy i w taki sposób to się prezentuje. Tego możemy ustawić tutaj i daje nam to taką bardzo fajną swobodę i dzięki temu możemy to sobie modyfikować tak, jak chcemy. I wróćmy jeszcze na chwilę do łączki. Zobaczcie, mamy tutaj, to jest taka górka, zaczynamy od jednego plate'a i jedziemy cały czas w górę, także to też bardzo fajnie wygląda i wszystko jest jak najbardziej wytajlowane, także naprawdę super robi to robotę. Obrócę Wam to jeszcze, żebyście mogli zobaczyć, jak to <laughs> wygląda z każdej strony. Okej. Moja niezdarność tutaj niestety <laughs> przewróciła tego króliczka, no ale wracając, tutaj akurat nie ujrzymy żadnych wyrzeźbień terenu, a szkoda, ponieważ z każdej strony fajnie, gdyby to się prezentowało jak najlepiej, ale to, co jeszcze warto wspomnieć, dostajemy tutaj również taki element ze studem, na którym jest przyczepiony właśnie taki listek. I fajnie, bo gdyby to było takie płaskie, to rzeczywiście z tym listkiem po prostu lepiej to wygląda. Ok, także teraz króliczki zdejmujemy z podstawy. I zobaczcie, jak one tutaj świetnie wyglądają. Najpierw zacznijmy od tego brązowego. Wydaje mi się, że on wygląda lepiej. Jest naprawdę mega, mega słodki. I zobaczcie tutaj na te łapki, które dodają takiej słodkości. No naprawdę ten zestaw warto kupić, ponieważ są naprawdę super. Oprócz tego zobaczcie na ten przesłodki nosek w kolorze różowym. Naprawdę robi to wielkie wrażenie i super, że coś takiego zostało dodane do tego zestawu, ponieważ wygląda to naprawdę epicko. Same to, co już wspominałem na początku, same uszka przechylone pod idealnym kątem, super, super to wygląda. I to jeszcze, co ważne, zobaczcie, one są budowane totalnie inną techniką. Ten, można by powiedzieć, że tak kuca, a natomiast ten tak siedzi sobie i świetnie to naprawdę przesłodko to się prezentuje. A co do białego króliczka, ponownie oklapnięte jedno uszko, ponieważ jeżeli to byśmy tak zrobili, niby wygląda to jak królik, ale jednak z tym oklapniętym uszkiem wygląda to zdecydowanie lepiej. Czy mam tutaj jakieś zastrzeżenia do tych króliczków? Można było tutaj ten element odtajlować, może wyglądałoby to nieco lepiej, ale i tak naprawdę robi wielką robotę i też podoba mi się, że nie jest, że ten element tanowy nie jest w kolorze białym, ponieważ gdyby to było w kolorze białym, straciłoby tą słodkość. Naprawdę wygląda to mega przeepicko i polecam zakupić ten set. Przejdźmy do podsumowania. I przed nami gorąca nowość na rok 2022. Od razu na zapowiedziach mówiłem Wam, że ten zestaw musi się znaleźć w mojej kolekcji. I ten zestaw znajdzie się w kolekcji mojej babci, ponieważ do niej ten zestaw trafi. I trochę powiem Wam, że zazdroszczę, bo ten zestaw naprawdę robi masakryczne wrażenie. I tutaj na pewno nie przesadzam z tym słowem, ponieważ same króliczki są naprawdę mega, mega przesłodkie. I tutaj nikogo nie zaskoczę, jeżeli powiem, że LEGO idzie w coraz to lepszym kierunku, robi coraz to lepsze zestawy. I te dwa króliczki w cenie 60 zł naprawdę są mega, mega dobre. I mam do Was pytanie, czy nie chcielibyście zjeść śniadania wielkanocnego przy takich zajączkach, gdzieś tam patrząc na nie, naprawdę będzie zdecydowanie przyjemnie. Już teraz wszystkim życzę udanych świąt, dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka, zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję, ponieważ to mega pomaga w rozwoju kanału. Dziękuję Wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!